Witam wszystkich swoich widzów. Raczej chciałbym powiedzieć, witam wszystkich zgromadzonych. W dzisiejszym odcinku będę robił tako tam, jak widzicie tutaj, o w ten sposób, taką przedłużkę do świateł. Czyli tu zrobię na tym takim szerokim płaskowniku. Oczywiście te lampy są na magnesy, ale dla mnie to się nie widzi. Po prostu ja jego przykręcę jeszcze tutaj na śrubkę i dam magnes. Oczywiście to mogłoby i nie odpaść, nie? Ale jak odpadnie, to się zgubi. I 150 zł pójdzie się jebać. Czyli zrobię taką gdzieś o tablicę na szerokość. Przykręcę ją tutaj potem do przyczepki i będę miał odkręcano, czyli będę miał i do przyczepy, i do rozrzutnika, i do wszystkiego. Tylko po prostu takie coś mam zamiar zrobić. Oczywiście takie tam sprzyda się, poznajdywałem, po tego zrobię 1,40 m szerokie, żeby pasowało mnie do każdego pojazdu. To chyba ma 1,30 m ten kawałek metalu. Zresztą na moje oko. Gdzieś, o, tu jest moja miarka, zwijka raczej. Zobaczcie, 131 cm. Tu jeszcze 10 cm przedłużę. 42 tutaj dołożę, w środku przetnę, bo tu nie mam takiego samego kawałka, dospawam. Uszykuję oczywiście drugie takie, poprzyspawuję tutaj z jednej, z drugiej strony, przykręcę lampy na śrubki, na magnezy i to będzie mnie trzymało. Tutaj wykręcę gdzieś otworki, tak żeby mnie pasowało przykręcić do czegoś, do przyczepki i do no będzie naprawdę do wszystkiego, nie? Dobra, ja się biorę do roboty, a wy będziecie oglądać. Mamy zimę. Coś jest zimno. Pokażę wam kiedyś jeszcze ogrzewanie, jakie ja mam zrobione w garażu. Zobaczcie, to opowiem o tej jeszcze pilarce nad. Ona ma tu zbiornik na olej, ale to jak będę obcinał gałęzie w jabłonkach. Na razie jest zimno, to nie pójdę, tylko zrobię sobie tą przedłużkę. Jak widzicie, tutaj sobie poznaczyłem wszędzie, jak poprzecinać. Teraz wezmę tu przecinarkę swoją, mini przecinarkę i będę przystępował do cięcia. Zaraz wam pokażę, jak to działa.
O, gdzieś tutaj telefonik postawię, żeby mi się nie pobił. O, w ten sposób. Trochę dalej, bo to można iskrami przygrzać. Mówię, jest. No dobra, i teraz zakładamy okularki i będziemy ciąć. Potniemy, poprzygotowujemy, potem pospawamy i pokażę Wam efekt końcowy, jak to ma wyglądać. Wiecie, to jest dobra maszyna, bo przede wszystkim prosto pod kątem można uciąć, nie? Taka mała prowadniczka. Ja kiedyś sobie zrobię tako dużo. Jest taki kanał, wiecie, pooglądajcie, Morochny 76. To on tam fajnie robi, fajne maszyny sobie chłop robi. Naprawdę polecam jego kanał. Jest co pooglądać. I człowiek naprawdę robi prądnicę, tokarnię sobie sam zrobił, taką prowadnicę do cięcia. Mi się to podoba. Ja też mam zamiar coś takiego sobie zrobić. I zobaczcie, jak to fajnie ucięło. W rękach tak równo nie obetniecie, nie? Zobaczcie. Pod kątem.
Widzicie? Jak fajnie? O! Dobra, widzimy się po przerwie. I jeśli pracujecie takimi maszynami jak ta, jak tu widzicie, tu nie ma osłony, to stańcie zawsze, jak wam tu pokazać na moim przykładzie, nigdy tak, naprzeciwko, tylko trochę z boku, w ten sposób, bo w razie pęknie kamień, to on poleci w tą stronę albo w tą, nie? A nigdy nie uderzy w was. Teraz dobra, przetnę, ja to poustawiam sobie, pozespawuję i pokażę wam, jak to będzie mniej więcej wyglądało. Jak widzicie, jak macie przygotowany już materiał, to radzę te końcówki, takie zadziory, jak tutaj są, popszlifowywać, żeby było w miarę równo, wtedy wam się lepiej będzie spawać.
No i teraz będziemy spawać. Chcąc, żeby to równo ustawić, to ja użyję takich klinów. Chociaż z tego nikt nie będzie, wiecie, strzelał. Ale jak to równiej, to lepiej to nam będzie wyglądało. Czekajcie, czekajcie, to może trochę wejdzie w środek. O! Weszło. I tu też weszło. O, i kliny nie będą potrzebne. W miarę to prosto. No dobra, w miarę prosto będzie. Dobra, teraz ja się podłączę pod spawarkę. Widzimy się za chwilkę. Jak to będzie nam... O właśnie, to tak mniej więcej ma wyglądać. I ustawcie, żeby to było w miarę prosto, żeby to było jako tako wyglądało. Nie żeby tam nie wiadomo jak. Zobaczymy, ile to ma. Razem. No 140 cm. Bardzo dobrze, bardzo mi to pasuje. Teraz ja to fajnie powspawuję i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Oczywiście będę spawał migomatem. Ideal Practic. Nieduży migomat.
Ale dla własnych potrzeb wystarcza. Dobra, samego procesu spawania nie będę może nagrywał, bo jeszcze sobie telefon zniszczę. Ja, widzowie, używam takiego preparatu przed spawaniem, czyli na odpryski, nie? Po prostu sobie popryskam, dam temu chwilkę tak na grubo, po jednej, po drugiej stronie, trochę w palnik, znaczy w pistolet, to nie ma tyle odprysków. No, mniej więcej ma to tak wyglądać. Może to i nie za mocno, to nie za dobrze pospawano, ale dla mnie mój spaw jeszcze nigdy mi się nie rozleciał. To i będzie to trzymać i tu. I tu będą przykręcone do tego światła. Oczywiście, aż ostygnie, to potem zacznę robić dalej. Tu takie tam dałem sobie spawy, żeby to rozszerzyć. I to tak ma trzymać. Jak mówię, ten kanał Morochny, tam dużo można się dowiedzieć. On fajne rzeczy robi chłopak. I to taki nie młodziak, nie w średnim wieku człowiek fajne rzeczy naprawdę robi. Naprawdę polecam jego kanał. Oczywiście dla tych, co tym się interesują, nie co lubią to robić, takie rzeczy. Majsterkować. Bo ci, co nie lubią, to nie będą oglądać, nie mówmy szczerze. Zobaczcie, tak to mniej więcej będzie wyglądać. Przy okazji będzie i tablica od razu przykręcona. Jeszcze gorące. Do świateł będzie przenośna. Ja kiedyś miałem takie światło, ja to ich kiedyś parę zrobiłem, nie? Jak to było, że trzeba było mieć wóz zarejestrowany kiedyś, nie konny, ciągany za traktor. Mniej więcej to powinno tak trzymać. Trochę źle zrobiłem, bo trzeba było je regulowane zrobić, ale się nie chce mnie to jeszcze raz przecinać, obszlifowywać tutaj. I żeby one można było węziej, szerzej zrobić, ale tam tyle co mi na przyczepkę to wystarczy. I do drzewa wożenia, nie? Że światła będą w wozie. Bo to zaczepił i tu w razie czego jak się skręca, to ktoś widzi co jak za tobą jedzie. Dobra, w tym odcinku to wszystko. Efekt końcowy pokażę w następnym, jak będę coś robił. To dogram resztę materiału. Dzisiaj taki filmik, żeby nam się nie nudziło tutaj. I to tak to będzie.
Dobra, na razie wam wszystkiego dobrego wam życzę. Cześć i siema. Nie wiem, co w następnym filmiku będzie. W następnym filmiku dokończymy tablicę. Czyli poprzykręcam światła, powiercę otworki, bo to będzie długi film. I jak przyczepię, zobaczycie, jak to działa. Ojejku, usiąść trochę. Kurde, masz wolę mnie te plecy, nie mogę łazić. A dzisiaj to dosyć.